Od 1955 roku Wojskowe Zakłady Łączności Nr 1 kierują się jedną niezmienną wizją: zapewnieniem niezawodnej łączności dla bezpieczeństwa i obronności Polski. Od skromnych początków, przez dekady rozwoju, do pozycji lidera w dziedzinie mobilnych systemów łączności wojskowej. Dziś WZŁ nr 1 to coś więcej niż firma. To symbol doskonałego połączenia bogatej tradycji z najnowocześniejszą technologią. Nasz rozwój napędzają nowe kontrakty i strategiczne inwestycje, otwierając kolejne rozdziały w naszej historii. Ale prawdziwą siłą Wojskowych Zakładów Łączności Nr 1 są ludzie. Nasz zespół to wykwalifikowani inżynierowie, technicy i specjaliści, których łączy pasja tworzenia i dążenie do perfekcji. Nasi pracownicy realizują naszą misję. Wspólnie kreujemy przełomowe rozwiązania w systemach łączności dla rynku militarnego i cywilnego. Dostarczamy siłom zbrojnym zaawansowane produkty, które sprawdzają się w najbardziej wymagających sytuacjach. Kluczowym elementem naszej oferty są mobilne węzły łączności, rozwiązania, które od lat stanowią fundament nowoczesnej komunikacji na polu walki. Produkcję rozpoczęliśmy od ruchomych węzłów łączności cyfrowej, z których około 500 sztuk trafiło na wyposażenie Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Odpowiadając na dynamicznie zmieniające się potrzeby współczesnego pola walki, rozwijamy kolejne generacje tych systemów. Powstają nowoczesne mobilne węzły łączności MCC, dedykowane do programów Wisła i Narew, a także aparatownie łączności cyfrowej transmisyjne, które są bezpośrednim następcą kultowego RWŁC. Równolegle od ponad 2 dekad doskonalimy kompetencje w obszarze łączności satelitarnej. Dziś jesteśmy dostawcą nowoczesnych, niezawodnych elementów systemów, szczególnie cenionych w misjach realizowanych przez polskie kontyngenty wojskowe. Nasze doświadczenie znajduje również odzwierciedlenie w produkcji specjalistycznych rozwiązań opartych na zabudowie kontenerowej. Tworzymy mobilne kancelarie, kontenery techniczne oraz moduły dowodzenia, jak kabina planowania wojsk OPL, kluczowa dla integracji z systemem IBCS. Wszystkie te produkty łączą nowoczesną technologię z funkcjonalnym, ergonomicznym środowiskiem pracy, nawet w najtrudniejszych warunkach terenowych. Jesteśmy dumnym partnerem Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej i sojuszników z NATO. Nieustannie inwestujemy w badania, rozwój i innowacje. Patrzymy w przyszłość, wspierając narodowe bezpieczeństwo i dostarczając niezawodne systemy łączności i dowodzenia. Tworzymy technologie jutra, które zapewniają przewagę na polu walki. Łączymy nowoczesność, ludzi i aspiracje, by rozbudowywać potencjał spółki dla bezpieczniejszego wspólnego jutra.
Bo przyszłość zaczyna się dziś.